Jest już przepięknie, co to ma być?
Moje dzieci nie.
To jest choinka. Ojej! No, żebyś się nie...
Słyszałam to Asia, Kasia.
Za Paris Saint-Germain.
Krystian na pewno dostanie tę rolę.
Ładnie.
Migrant 2.0. Yo. Pomachajcie!
Deus Sex Machina.
Jak to jest być przypiętym?
Wstajemy kawę.
Zdrowie Pameli Anderson.
Musi wyjść! Musi!
Jeszcze czegoś takiego. No klasa. Jeden. Akcja. Czy w tym momencie się z kimś pan spotyka? Gdzie jesteś?
Nie kłamię.
Nie mogę się doczekać efektów. Jak było na spektaklu?
Bardzo fajnie.
Winda szkolna.
Dowiedziałam się czegoś o Łukaszu Piszczku.
Rocznica spotkania Krystiana po Dance for All.
Jestem Edyta Żubkowska przez Rzecz z kropką.
Piękna rzecz.
Emi to alkoholiczka.
Lekarzy zbijało do stropu.
Laski wyglądają świetnie, naprawdę.
Nie czepiam się, bo patrzę dziś na świat bez
Bloku nie ma, co? Tak jak pan Jezus powiedział.
A jak pan Jezus powiedział? Jak nazywa się Amerykanin pracujący na zmywaku? Gary.
Gar.
Bez sensu co nie i będę w jego telefonie. Dobrze to tu płynie ziomek.
Może pani się ode mnie odpieprzyć, kurde.
W takim razie nie biorę w tym udziału.
Ja, kutas wielki
Lili. Jest.
Darek, nawet bliżej stołu też.
A to ma być sekunda z tego.
Kolejne roboty.
Zaraz wyruszam na moją pierwszą przejażdżkę nowym rowerem. Mój wagon jedzie. Tak, zgadzam się.
Przewóz.
I mamy. Pa.
Dzień dobry.
Tak.
Próba, próba, próba. Jak się kochamy, to się kochamy.
Nie ma lewego, to nie ma lagi. Nawet jeśli tak nie wygląda.
Jadę do Berlina. Kostow zostały rzucone.
Bo tak zarządził Bóg.
Zakleksa! Wakacje.
Kurwa, drapałam się po dupie. Cześć.
Oddaj, puszczaj! Finał Anglia-Hiszpania.
A potem będę wypływał na nieznane wody aktorskie.
Parzysta! Inside the joke z Kacprem.
Natura 2000.
Brygada pełna profeska, po chuj na godzinę, jak 5 minut będę, cześć. Kurwa. Seks.
Tu powyła wymachnemy nogami.
A, patrzcie, myśleliście, że to będzie selfie. <laughs> Zajebiste. Klap, klap, klap.
Yeah, over there.
Złap się za głowę!
Ej, ej!
Gaz, gaz.
Kto wrócił na swoje?
Tego w Warszawie nie macie.
Ej, stary! Hej!
Brawo! Walczyliśmy naprawdę dzielnie. 5, 6, 7!
A to...
Pierwsi goście!
I think it's the same.
Ice Coffee w Bośni i Hercegowinie. Korczula.
Nie wiem, nie jestem stąd.
Mam 23 lata.
Normalna sytuacja. No cześć.
Kupiliśmy bilet na 6 przystanków za 30 zł.
Birthday girl!
Pisi, D, tak.
Wersja bez grzywki.
Życie!
Jak to działa? Czy ktoś mi może wytłumaczyć?
Oh yes.
Jadę do Rzeszowa, ale mam nadzieję, że go spierdolę bardzo szybko do Lizbony.
Na kolej garncarskiej. Krystian?
Jestem bardzo wdzięczna za miejsce, w którym jesteśmy teraz.
O!
Była jedna z lepszych sesji.
To my.
To my.
Piwa Królowa! A na koniec pieskiem.
O Jezus, tu jest, ale on nie zobaczysz go teraz. Jesieniarze!
Jesteśmy w Rębielicach Szlacheckich.
Dzień drugi.
Przygotowujemy scenę do jednej z najlepszych szkół aktorskich.
O!
Skibidi Toilet.
Yeah!
Boli mnie cegła.
Powinieneś mieć taki kolor.
A za wszelkie hałasy 47 basenów.
Wejdę, wejdę, wejdę.
Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w Pałacu Nieśmiertelności.
Szlachetny trunek z pewnej wioski.
Nie masz nic do powiedzenia, to jesteś najbardziej szczery.
Już?
La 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 la. Bez reszty oddany.
Przejebany. Potencjał
niewyczerpany.
Może byś coś przeczytał.
Że ona jest.
Dostałem taki piękny prezent. Ja myślę, że to
Ej, ej.
Rock the microphone.
Szczęśliwego nowego sudoku!
Nazywam się Krystian Kostow i dziękuję za ten rok.